Witajcie w nowym odcinku na moim kanale, ja jestem Spayu, a dzisiaj coś z innej beczki, być może ciekawszego od reszty moich filmów. W tym filmie zajmiemy się pytaniem, czym jest byt bądź Entity w grze Dead by Daylight. Samej gry raczej nikomu nie trzeba przedstawiać, tym bardziej jeśli kliknąłeś właśnie w ten film. Po pierwsze, w tym filmie opowiem wam dokładnie, konkretnie, czym jest byt, co potrafi i jaki jest. Nie zawrę w tym filmie dosłownie wszystkich aspektów, gdyż wokół niego kręci się cała gra i ciężkim zadaniem byłoby zmieszczenie tego w jednym filmie i żeby było to ciekawe i miało spójną całość. Dlatego w tym filmie opowiem większość konkretnie, a w następnych myślę, że pojawią się ciekawostki dotyczące bytu. Ale przechodząc już do odcinka. Jest wszechmocną złą istotą, która podróżuje przez kosmos, powoli konsumując światy. To, w jaki sposób Entity działa, mamy dokładnie przedstawione w grze. Można by nawet powiedzieć, że jest całą grą. Wszystko, co w niej występuje, ma z nim jakieś powiązanie. Ale przejdźmy do najważniejszej rzeczy. Byt tworzy koszmarne rzeczywistości, w których zamyka ocalałych i morderców, by następnie zmuszać ich do niekończącego się przechodzenia prób w celu nakarmienia siebie samego najsilniejszymi emocjami jego ofiar. Pozwala mu to rosnąć w siłę i powoli konsumować kolejny świat. Observer, czyli jedna z dość ważnych postaci w lore DBD, opisuje go jako jednego z Original Ones, co można przetłumaczyć jako oryginalnych lub pierwotnych. Wiemy, że podróżuje on z jednego świata do drugiego, doprowadzając swoje ofiary do szaleństwa, co pozwala mu zamknąć je w jego świecie. Tym właśnie sposobem rośnie w siłę, która wkrótce pozwoli mu pochłonąć wszystkie światy. Doprowadzenia ofiar do szaleństwa tyczy się akurat tylko morderców, gdyż to z nimi jest największa jakby filozofia tego, co ten byt tam robi, ale o tym zaraz powiemy. Entity posługuje się mocą, która pozwala mu pokierować swoją ofiarą w danym świecie tak, aby dopuściły się makabrycznego czynu, co zaciera granice między światem ofiary a światem bytu. Dzięki temu jest on w stanie wciągnąć ofiarę do swojego świata. Tutaj mówiąc ofiara, mam na myśli właśnie postać killera w DBD. Z gry wiemy, że zmusza on morderców do nieustannego polowania i poświęcania ocalałych. Dużo killerów nie robi tego z własnej woli, ale Entity jest bardzo cierpliwy. Chociaż w zasadzie powinniśmy używać zaimku żeńskiego, ale o tym powiem w następnym odcinku. Wracając, jest na tyle cierpliwy, że torturuje coraz bardziej dotkliwie morderców, którzy nie chcą nieustannie spełniać jego woli. W końcu ulegają i grają i tak w jego grę, gdyż nie mają innego wyjścia. Tortury możecie na przykład zauważyć na traperze, który jest poprzebijany prętami, dlatego że na początku widocznie się sprzeciwiał. Są też killerzy, którzy są zadowoleni z pracy dla bytu i tym sposobem zaspokajają swoją żądzę krwi. Pewnie spytacie, w jaki sposób byt wybiera morderców do swojej gry. Już śpieszę z odpowiedzią. Otóż wyczuwa on ich potencjał zabijania. W ich śmiertelnych formach Zanim zacznie ich nakłaniać do jakichkolwiek złych czynów. Może on też zmienić zdanie podczas przemiany człowieka w zabójcę, tak jak się to stało w historii Spirit, czyli Rin Yamaoki, jej ojca, który ją zamordował pod wpływem bytu. Jednak ten finalnie zmienił zdanie i wybrał Rin jako zabójczyni. A jak byt pozyskuje ocalałych? Tak jak mówiłem wcześniej, to, że doprowadzą swoje ofiary do szaleństwa, tyczy się głównie morderców, gdyż z tego, co jest wiadome, to byt nie oddziałuje tylko na jedną osobę swoją mocą nakłaniania do czegoś złego. Mam tutaj na myśli, że obejmuje on cały obszar. Myślę, że można to nazwać mocą takiego spaczenia. Ten obszar wykorzystuje do łapania ocalałych. Tak jak to się stało chociażby w historii Adama Francisa, który badał sprawę Rin Yamaoki i właśnie natknął się na obszar spaczony bytem, przez co byt wziął go jako ocalałego do swojego wymiaru. Aby byt mógł złapać ocalałego, muszą wejść na obszar spaczenia bytu, aby ten mógł ich wciągnąć. To już powiedzieliśmy. Nikt nie wie jednak, jak to się dzieje, gdyż po tym, jak już byt ich wciągnie, nic nie pamiętają z tego procesu. Wiadomo jedynie, że gdy obudzą się przy ognisku, to już nie ma ucieczki. Ważną rzeczą jest też to, że byt jest opisany jako wampir emocji, co oznacza, że żywi się silnymi emocjami, takimi jak wściekłość i gniew u zabójcy, albo rozpacz, nadzieja u ocalałych, a także uczucia jednego ocalałego wobec drugiego. Mam na myśli tutaj przyjaźń itp., miłość. I właśnie dlatego byt przeprowadza nieustannie próby na zabójcach i ocalałych, gdyż jest to najlepszy możliwy sposób na wyciągnięcie z ofiar pożądanych dla bytu emocji. W przypadku zabójców podsycają one, czyli te próby, żądzę mordu, a w przypadku ocalałych przywołują nadzieję na ucieczkę. Dzięki tej kompozycji byt ma dostęp do pożywienia i rośnie w siłę. Jednak mimo mocy bytu nic nie trwa wiecznie. Z każdą, w cudzysłowie, śmiercią mała część duszy ocalałego zanika, a gdy w końcu cała nadzieja wyparuje, ocalały dla bytu staje się bezużyteczny i zmienia się w zimną, pozbawioną emocji powłokę. Byt ma dla takich ocalałych specjalne miejsce, które jest zwane void, czyli pustką. I jeszcze dopowiadając, gdy osoby zostają poświęcone podczas próby, byt wskrzesza je, usuwając im pamięć i przenosząc z powrotem do ogniska. Biorąc pod uwagę te informacje, możemy wywnioskować, że być może w DBD kiedyś pojawi się coś takiego, że postać zostanie usunięta właśnie ze względu na to lore, że już nie będzie miała żadnej korzyści dla bytu emocjonalnej, dlatego trafi do pustki i zniknie, jak zniknie z grywalnych postaci. No więc ogólnie w tym temacie to już by było na tyle, choć nie są to wszystkie informacje z nim związane.
Jak widzicie, już zrobiło się jasno, co znaczy, że film w temacie bytu się kończy. Ale mam zamiar zamieścić kolejne informacje na temat bytu w następnym odcinku, dlatego jeśli kliknąłeś ten film i nie uzyskałeś odpowiedzi na twoje pytania, to poczekaj na następny film i zobaczymy, czy w następnym filmie odpowiedzi na twoje pytania na temat bytu się pojawią. Jeśli nie, możesz zadać je w komentarzu na dole. Także wyczekujcie kolejnego filmu. Mam nadzieję, że wam się spodobało. Czytajcie opis i to było na tyle. Dzięki, siema.